Przede wszystkim na pewno jestem bardzo zadowolony. Przyjeżdżając tutaj, no tak naprawdę po cichu gdzieś liczyłem na finał, a że to będzie piąte miejsce w finale, no to nigdy bym się nie spodziewał. Faktycznie tam na tym nawrocie byłem trzeci, no ale myślę, że i ja też dobrze popłynąłem i też stawka no, była naprawdę fenomenalna, no bo pierwsze dwa miejsca to były minuta 43, także no nie pamiętam, na których mistrzostwach świata pierwsze dwa miejsca były aż takie szybkie. Także no to pokazuje, że jest i że był wysoki poziom na tą dwusetkę. Zobaczymy jak jutro na setkę. No i też no nie mogę ukrywać, że naprawdę te ostatnie 50 już mnie bolało, bo naprawdę te pierwsze 100 metrów no zacząłem chyba jeszcze 0,4 szybciej niż wczoraj w półfinale, więc no naprawdę bolało. Świat idzie do przodu, my tam na razie tak naprawdę zaczynamy gonić tą resztę stawki, ale no myślę, że dobrze nam to wychodzi, tak? Ksawery tutaj tą setkę wiadomo troszkę zabrakło, ale myślę, że na 50 to na pewno będzie finał i będzie tam duża walka o medale i tak dalej, i tak dalej. No i dobrze, no. Jutro setka kraulem. No cel na rano to na pewno dostać się do półfinału. Po tej dzisiejszej dwusetce no może to być ciężkie, mogę być trochę zmęczony, ale myślę, że dobrze tam podziałaliśmy z fizjo i z trenerem, także myślę, że możemy być spokojni.